Zuzia Świerczyńska, L K K Wrocław na miejscu czwartym, piąta Urszula Pusz.
Piotrek, e, plan- e, ułożyłeś trasę rok temu, ułożyłeś tras- trasę w tym roku. Która jest lepsza?
A pytanie właśnie do was, która jest lepsza? Moi...
Ja nie jechałem.
Moim zdaniem jedna i druga miała swoje plusy, minusy.
<laughs>
Ta z tego, co słyszę dookoła, ludzie są zachwyceni, e, więc mam... Widzę, że się udało.
Na której się lepiej bawiłeś?
Na jednej i na drugiej.
Jeśli...
Chociaż w tamtym roku nieco lepiej, bo było lepsze miejsce, ale w tym źle, źle też nie było.
No jeśli chodzi o techniczne elementy, to mam wrażenie, że przelatywałeś najszybciej ze wszystkich zawodników.
A jakby to powiedzieć, znam je od podszewki. <laughs> Sam je układałem, więc a, byłem w stanie push to the limit, jak to mówią.
Na mecie również Filip Kaczmarczyk, który zakończył na miejscu trzydziestym reprezentant M S Mrągowo, na miejscu szóstym Nikola Rzeźnik, grupa kolarska Polobike, na miejscu siódmym Zuzanna Babucka.
No właśnie, e, przechodząc płynnie z, od trasy i, i, i organizacji do twojego wyniku sportowego, e, technicznie bezbłędnie, czego brakuje, żeby być oczko wyżej?
A, treningów i czasu przede wszystkim, ale jak najbardziej jestem pozytywnie nastawiony po tym wyścigu. E, trochę nie, odpuszczam Heubach na rzecz Jeleniej Góry, żeby móc się do niej przygotować, odpocząć.
Jedziesz do Heubach za tydzień?
I czekamy jeszcze na kolejne zawodniczki w tej kategorii wiekowej, kategoria Żaka, a przypominam, że my za chwilę troszkę tutaj muzykę wyciszymy, zdemontujemy szybciutko sprzęt i będziemy
A dlaczego? Bo to są po prostu kolejne godziny, które spędzę w aucie, a, a nie będą one zbyt potrzebne.
Okej, w takim razie co, trzymamy kciuki za te najbliższe dwa tygodnie aktywnej regeneracji i treningów
przenosili się tam w okolice podium, bo tam o siedemnastej trzydzieści dekoracja
Tak jest, dzięki bardzo.
i widzimy się w Jeleniej Górze.
Do zobaczenia.
tego wszystkiego, co dzisiaj
Oczko wyżej.
Oczko wyżej, nawet
za nami, jeśli chodzi o
Super,
dwa.
pierwszą serię Pucharu Polski.
dzięki.